Nowe potwory z Doors, El Goblino, Dupe, Jeff, Void i wiele więcej. Znani są ze swoich zdolności, jednak kim tak naprawdę są? Przekonajmy się! El Goblino to potwór odpowiedzialny za wszystkie straszne dźwięki w hotelu. Wiemy, że lubi on straszyć innych, jednak nie jest on agresywny i nic nam nie zrobi. A ponadto El Goblino jest Amerykaninem o korzeniach hiszpańskich, co przejawia w swoich dziwnych dialogach. Jego najlepszym przyjacielem jest szkielet Bob. No właśnie, szkielet Bob to niepozorna postać, która bardzo dużo wie o wydarzeniach w hotelu i zdaje się znać jego całą historię. Lecz niestety z jakiegoś powodu stracił on mowę i nie może nam wyjawić, co tu się wydarzyło. A z ciekawostek jego marzeniem jest, aby pająk Timothy został jego przyjacielem. A poza naszą dwójką jest jeszcze trzecia postać, którą El Goblino nazwał Jeff, od strasznej historii Jeff the Killer, także no nie za przyjaźnie to brzmi. Postać ta jest ogólnie handlarzem i może zaoferować nam podczas gry swoje towary. Prawdopodobnie Jeff marzy o wydostaniu się z hotelu i rozpoczęciu normalnego życia, na co może sugerować słoik z napiwkami, które zbiera, aby opłacić swoje studia. Także świetlana droga przed nim, jeżeli kiedyś uda mu się to wszystko osiągnąć. A jeśli chcesz wygrać takiego oficjalnego pluszaka Screecha z Doorsów, to zostaw suba na moich kanałach oraz napisz w komentarzu, jaka jest twoja ulubiona postać z gry. Do tego od teraz w Doorsach możecie być w dupie, natrafiając na dupę. Tak, tak właśnie nazwano kolejnego nowego potwora, który pojawia się w sztucznym pokoju. O postaci wiadomo tylko tyle, że jest dziwna, czarna i przeklęta. Podobnie jest ze Snare, który pojawia się tylko w Greenhouse'ie, atakując nas kolcami spod ziemi. A poza nim kolejną ciekawą postacią jest Void, czyli pustka, który pomaga graczom przed wpadnięciem dosłownie w pustkę, teleportując zbyt wolne osoby do reszty drużyny. Można powiedzieć, że jest to taki nasz anioł stróż, który pilnuje, abyśmy przypadkiem nie zgubili naszych kolegów. Jaki jest jego prawdziwy cel? Tego nie wiemy, jednak wiemy, że w pewnym stopniu nam pomaga. Jednak by the way, z drugiej strony teleportuje on osoby, które nie przechodzą kolejnych drzwi do przodu, co oznacza, że nie chce wypuścić nas z hotelu, więc może być niebezpieczny, ale to tylko taka teoria. Co więcej, w Doorsach możemy trafić do sekretnych pomieszczeń, tak zwanych backroomsów, a tam trafimy na A sześćdziesiąt, A dziewięćdziesiąt, A sto dwadzieścia. Jednak kim są te potwory? tysiąc like i robimy o nich odcinek.